Nie będą uczyć nas historii Niemcy ani Żydzi. Nie będą naszych dzieci wychowywać i tolerancji uczyć dewianci. I nie będzie nam eurokołchozowa Rada Komisarzy Ludowych tłumaczyła, jak mamy się rządzić we własnym państwie. Stop segregacji sanitarnej, precz z W H O. Będziesz pan wisiał. Na tym banerze było napisane prawo i skurwysyństwo. Prawo i skurwysyństwo. W trybie, w trybie interwencji poselskiej. Pan pełni tutaj czynności niezbędne do wykonywania mandatu posła.
O jednym tylko y, zapewniam, że co robię, robię na własny rachunek, a nie z cudzego podłuszczenia. Jeżeli działam publicznie, to dlatego, że uważam, że są poważne po temu powody nieambicjonalne, nie prywatne.
Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w punkcie pierwszym wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia dziewiątego stycznia dwudziestego czwartego roku.
Ja właśnie przywracam stan normalności i równowagi, kładąc kres aktom satanistycznego, talmudycznego, rasistowskiego triumfalizmu.
Sądzę, że jest ostatnia potrzeba, że jest być albo nie być narodu i państwa polskiego i dlatego wstąpiłem w szranki.